Każdy facet zna ten moment. Wysyłasz wiadomość, patrzysz w ekran i zaczynasz czekać. Sekunda trwa jak minuta, a minuta jak godzina. W głowie od razu pojawia się 1000 myśli. Może jej się nie podobam, może piszę za nudno, może przesadziłem z emotikonami. Zaczynasz analizować przecinek po przecinku, jakby od tego zależało twoje życie. A przecież prawda jest prosta. Nie to, co napisałeś, zabija twoją atrakcyjność, ale to, jakie błędy robisz nieświadomie. Błędy, które zdradzają twój brak cierpliwości, brak ramy i nadmierne pragnienie aprobaty. Kobieta wyczuwa to szybciej, niż zdążysz się zastanowić nad kolejnym zdaniem. Stoicyzm uczy nas, że nie kontrolujemy reakcji innych, kontrolujemy tylko siebie i swoje działania. A wiadomości to właśnie twoje działania. Jeśli pokazują panikę, desperację albo niepewność, to cała twoja otoczka pewności siebie rozpada się w sekundę. Dlatego w tym materiale pokażę ci 10 najczęstszych błędów, które natychmiast gaszą kobiece zainteresowanie. Każdy z nich przeanalizujemy na przykładach z życia, z psychologią w tle i ze stoickim podejściem, które pozwala odzyskać spokój i dyscyplinę. Bo atrakcyjność nie rodzi się z idealnego żartu czy poetyckiego zdania, ale z tego, że potrafisz pisać bez lęku. Błąd 1. Pisanie kilku wiadomości pod rząd. Wyobraź sobie, że piszesz do kobiety krótkie hej, nie odpowiada od razu. Ty czujesz niepokój i już po chwili wysyłasz kolejną wiadomość, potem następną. Każdy taki komunikat nie buduje zainteresowania, tylko pokazuje, że jesteś zakładnikiem własnych emocji. Psychologia komunikacji mówi jasno. Presja rodzi opór. Kobieta zamiast czuć ciekawość, czuje, że toniesz w niecierpliwości. To nie jest męska energia. To energia chłopca, który nie potrafi usiedzieć w ciszy. Stoicy traktowali ciszę jak próbę charakteru. Mężczyzna z ramą nie panikuje, gdy druga strona milczy. On rozumie, że nie wszystko zależy od niego. Możesz zaprosić do rozmowy, ale nie możesz wymusić odpowiedzi. Wyobraź sobie dwóch facetów. Jeden wysyła 5 wiadomości w ciągu kwadransa i siedzi jak na szpilkach. Drugi wysyła jedną, odkłada telefon i idzie na trening albo spotyka się ze znajomymi na Kazimierzu. Kiedy ona w końcu odpisze, zgadnij, który wyda się bardziej atrakcyjny. Ten, który nie czekał jak na wyrok, tylko żył dalej swoim życiem. Błąd 2. Przepraszanie bez powodu. Przepraszam, że przeszkadzam. Przepraszam, że piszę tak późno. Wydaje ci się, że to grzeczność, ale w rzeczywistości to strzał w stopę. Od pierwszego zdania ustawiasz siebie w roli winnego. Kobieta nie myśli wtedy tak, jaki on kulturalny.
Ona myśli: jeśli on przeprasza już za samo napisanie, to znaczy, że nie wierzy, że ma prawo tu być. Psychologia autoprezentacji jest brutalna. Ludzie wierzą w obraz, jaki sam o sobie tworzysz. Jeśli stawiasz się niżej, inni też cię tak zobaczą. Stoicyzm mówi jasno. Masz kontrolę nad sobą, nie nad opiniami. Twoja obecność nie jest ciężarem, jest propozycją. Prawdziwe przeprosiny mają sens tylko wtedy, gdy naprawdę zawiniłeś. Ale przepraszanie za fakt, że się odezwałeś, to tak jakbyś wszedł do pokoju i od razu powiedział: przepraszam, że w ogóle żyję. To nie jest postawa atrakcyjnego mężczyzny, to komunikat człowieka, który sam odbiera sobie wartość. Jeśli chcesz brzmieć pewnie, nie zaczynaj od winy, zacznij od obecności. To właśnie obecność, spokojna i niewymuszona, tworzy magnetyzm. Błąd 3. Ściana tekstu. Masz ochotę opowiedzieć o swoim dniu, o pracy, o korkach w Warszawie, o planach na weekend. Wysyłasz 5 akapitów, bo myślisz, że im więcej pokażesz, tym bardziej ją zainteresujesz. Efekt? Ona patrzy na ekran i myśli: nie mam siły, żeby to czytać. To nie jest rozmowa, to wykład. Psychologia ciekawości pokazuje jasno. Ludzie chcą odkrywać sami, a nie dostawać wszystko na tacy. Esej zabija napięcie, bo niczego nie zostawia dla wyobraźni. Stoicyzm uczy prostoty. Marek Aureliusz powtarzał, że wiele rzeczy jest zbędnych, a kto je pomija, zyskuje spokój. W wiadomościach to działa tak samo. Krótkie zdanie z miejscem na odpowiedź daje impuls. Blok tekstu daje ciężar. Wyobraź sobie dwie wersje. Pierwsza. 5 długich akapitów o tym, jak minął ci dzień. Druga. Jedno zdanie. Dzień był zwariowany, jutro ci coś opowiem. Która wiadomość bardziej wciąga? Ta druga. Bo zostawia miejsce na jej pytania. A atrakcyjność nie rodzi się z nadmiaru. Rodzi się z przestrzeni. Błąd 4. Odpowiadanie w sekundę. Wyobraź sobie, że kobieta wysyła do ciebie wiadomość. Zanim jej ekran zdąży zgasnąć, ty już odpisujesz. Możesz myśleć, że pokazujesz w ten sposób uwagę i zainteresowanie, ale to, co naprawdę wysyłasz, to komunikat. Nie mam swojego życia. Czekałem tylko na ciebie. Kobieta nie czuje się wtedy wyjątkowa. Ona czuje, że ty jesteś pusty bez jej obecności. Psychologia przywiązania mówi jasno. To, co zbyt łatwo dostępne, traci na wartości. Jeśli jesteś zawsze natychmiast gotowy, to znaczy, że twoje dni są puste i że ona jest twoim jedynym punktem zaczepienia. A to budzi nie ciekawość, ale presję. Stoickie podejście jest inne. Mężczyzna z ramą odpowiada, kiedy skończy to, co robi. Najpierw trening, praca, spotkanie z przyjaciółmi, a dopiero potem telefon. Nie chodzi o to, by udawać niedostępnego, ale by naprawdę żyć swoim życiem. To twoje działania, a nie czekanie, budują twoją wartość.
Wyobraź sobie dwa scenariusze. Jeden facet odpisuje zawsze natychmiast, nawet gdy jest w pracy albo w autobusie. Drugi odpowiada dopiero wtedy, gdy ma chwilę dla siebie, spokojnie i świadomie. Który z nich wyda się bardziej interesujący i pełny życia? Ten drugi. Bo kobieta nie chce być twoim ratunkiem przed nudą. Chce wejść w świat mężczyzny, który już jest ciekawy sam w sobie. Błąd 5. Zazdrość w wiadomościach. Piszesz pytania w stylu: a kto to był na twoim zdjęciu? Z kim byłaś wczoraj? Dlaczego ten facet komentuje twoje posty? Myślisz, że pokazujesz zainteresowanie, ale to nie brzmi jak troska. To brzmi jak brak pewności siebie. Kobieta zamiast czuć, że ją cenisz, zaczyna czuć się obserwowana i kontrolowana. Psychologia emocji jasno pokazuje, że zazdrość nie buduje więzi, ale podkopuje poczucie bezpieczeństwa. A jeśli twoje słowa brzmią jak przesłuchanie, to ona nie będzie czuła się pożądana. Ona poczuje, że musi się bronić. Stoicyzm przypomina, że nie masz władzy nad cudzymi wyborami, tylko nad własną reakcją. Jeżeli pozwalasz, by lęk pisał za ciebie, to twoje wiadomości staną się dowodem słabości, a nie siły. Wyobraź sobie dwie sytuacje. W pierwszej reagujesz na jej zdjęcie paniką i pytaniem, kim był facet obok. W drugiej odpowiadasz spokojnie. Widzę, że masz ciekawą paczkę znajomych. Opowiesz mi o tym jutro przy kawie? To drugie pokazuje dystans i pewność siebie. Nie musisz udawać, że nic nie czujesz, ale masz wybór, jak to wyrazisz. A kobieta zawsze wybierze mężczyznę, który panuje nad sobą, zamiast tego, który pozwala, by zazdrość pisała jego słowa. Błąd 6. Nadmiar emotikonów. Emotikony same w sobie nie są problemem. Problem zaczyna się wtedy, gdy zaczynają zastępować twoje słowa. Kiedy każdy komunikat kończysz kilkoma kolorowymi znakami, twoje wiadomości zaczynają wyglądać jak dziecięca zabawa, a nie rozmowa dorosłego mężczyzny. Psychologia komunikacji pokazuje jasno, emocje najlepiej przekazuje ton i intencja, a nie rysunki. Kobieta, która dostaje od ciebie dziesiątki ozdobników, czuje, że boisz się mówić wprost. To jakbyś ukrywał się za ikonami, zamiast pokazać się przez klarowność. Stoicyzm uczy prostoty. To twoje słowa mają wagę, nie ozdobniki. Wyobraź sobie dwie wiadomości. W jednej jest krótko, jasno i z propozycją: jutro o 19:00 spotkajmy się na kawie. W drugiej to samo zdanie utonęło w serduszkach, wykrzyknikach i nadmiarowych ozdobach. Która z nich brzmi poważnie i pewnie? Ta pierwsza. Emotikona użyta raz na jakiś czas może ocieplić ton, ale nigdy nie może być fundamentem rozmowy. Fundamentem jest twoja obecność i twoja rama. Jeśli twoje słowa są spokojne i wyraźne, kobieta nie potrzebuje rysunków, żeby wiedzieć, co czujesz. Błąd 7. Wiadomości po alkoholu.
To klasyczny samosabotaż. Wracasz z imprezy po kilku piwach albo drinkach i nagle czujesz ogromną potrzebę napisania. W twojej głowie brzmi to romantycznie. Szkoda, że cię tu nie ma, tęsknię, myślę o tobie. Ale w jej oczach wygląda to zupełnie inaczej. Ona widzi chłopca, który stracił nad sobą kontrolę i wysyła słowa, których rano będzie żałował. Psychologia jest tu jednoznaczna. Alkohol obniża kontrolę impulsów i wzmacnia emocje. Wiadomości wysłane pod jego wpływem są prawie zawsze gorsze niż ci się wydawało w danym momencie. Mężczyzna z ramą zna swoją wartość i nie pozwala, by kilka kieliszków pisało za niego. Zamiast wysyłać chaotyczne zdania w środku nocy, odkłada telefon i wraca do niego następnego dnia, gdy myśli są jasne. Wyobraź sobie dwie wersje. W pierwszej wysyłasz 10 desperackich wiadomości o północy. W drugiej kładziesz się spać, a rano piszesz spokojnie. Hej, wpadnij dziś o 18:00. Mam plan. Wiesz, która wersja buduje atrakcyjność? Ta druga. Bo pokazuje dyscyplinę, a dyscyplina jest znakiem dorosłego mężczyzny. Stoicyzm polega właśnie na tym. Panować nad sobą, a nie być niewolnikiem chwilowego impulsu. Błąd. Kłótnie przez tekst. Nic tak nie niszczy atrakcyjności, jak próba rozwiązywania konfliktów przez Messenger czy WhatsApp. Zaczynasz od drobnej uwagi, a kończysz na wymianie gorących zdań, w której każde słowo brzmi ostrzej niż było w twojej głowie. Psychologia komunikacji mówi jasno, aż 70% emocji gubi się w wiadomościach. Pauza, ton głosu, spojrzenie, tego wszystkiego tam nie ma. A to oznacza, że większość twoich zdań zostanie odczytana gorzej niż chciałeś. Zamiast rozwiązać napięcie, tworzysz większe. Mężczyzna z ramą rozumie ograniczenia medium. Jeśli coś go drażni, nie wylewa tego w klawiaturę. Potrafi poczekać, aż spotka się z drugą osobą i porozmawia w spokoju. To nie jest ucieczka od problemu. To mądrość i dyscyplina. Stoicyzm uczył, że emocje są jak ogień. Kiedy je rozdmuchasz, spalą cię. Kiedy pozwolisz im opaść, możesz je ujarzmić. Dlatego zamiast godzinnej wymiany pretensji w wiadomościach napisz krótko. Porozmawiajmy jutro. Na żywo. To pokazuje, że masz kontrolę i daje jej poczucie bezpieczeństwa. Bo kobieta nie szuka w tobie prokuratora. Szuka partnera, który potrafi zachować spokój. Błąd 9. Wieczne potwierdzanie planów. Umawiacie się na spotkanie w piątek. Ona mówi, tak, pasuje. A ty mimo to w środę pytasz, czy na pewno będzie. W czwartek pytasz znowu. W piątek rano wysyłasz kolejne. To aktualne?
Myślisz, że okazujesz troskę, ale tak naprawdę wysyłasz sygnał niepewności. Psychologia relacji mówi, że mikrokontrola zabija lekkość i zamienia kontakt w obowiązek, a obowiązki nie kojarzą się z atrakcyjnością. Każde takie pytanie brzmi jak: boję się, że mnie odwołasz, więc błagam, potwierdź jeszcze raz. Stoik wie, że nie kontroluje cudzej zmienności. Ma wpływ tylko na to, co sam robi. Dlatego proponuje termin, ustala miejsce i daje przestrzeń. Jeśli coś się zmieni, dowie się o tym. A jeśli nic się nie zmieni, jego cisza pokazuje spokój i pewność siebie. Wyobraź sobie dwóch facetów. Jeden zasypuje kobietę pytaniami o potwierdzenie, aż ona zaczyna czuć, że to ciężar. Drugi ustala plan i wraca do niego dopiero w odpowiednim momencie. Ten drugi wydaje się silniejszy, bardziej stabilny i przez to bardziej atrakcyjny. Bo atrakcyjność nie rodzi się z ciągłego sprawdzania. Rodzi się z pewności, że twoje słowa mają moc i nie trzeba ich powtarzać jak mantry. Błąd 10. Flirt bez działania. Najcichszym zabójcą atrakcyjności jest rozmowa, która nigdy nie wychodzi poza ekran. Możesz być błyskotliwy, zabawny i czuły, ale jeśli przez tygodnie nie robisz kroku do przodu, kobieta traci zainteresowanie. Psychologia pokazuje, że umysł potrzebuje konkretu i wspólnych doświadczeń, które zakotwiczają relacje w rzeczywistości. Flirt jest przyprawą, nie daniem głównym. Jeśli nie przekładasz słów na działanie, twoje wiadomości stają się puste. Mężczyzna z ramą nie kolekcjonuje czatów. On proponuje spotkanie, ustala godzinę i bierze odpowiedzialność za pierwszy krok. Jeśli termin się nie uda, reaguje spokojnie i proponuje inny. Jeśli usłyszy odmowę, przyjmuje ją z godnością i idzie dalej. Stoicyzm uczy, że nie kontrolujesz reakcji innych, ale kontrolujesz swoje decyzje. Flirt, który nie prowadzi do działania, zamienia się w pustą grę, a kobieta nie chce grać w nieskończoność. Chce mężczyzny, który ma odwagę wyjść z wirtualnego świata i stworzyć prawdziwe chwile. Podsumowanie. Atrakcyjność w wiadomościach nie ginie dlatego, że brakuje ci poetyckiego talentu. Ona ginie wtedy, gdy pozwalasz, by twoje błędy zdradzały brak panowania nad sobą. Wysyłasz kilka wiadomości pod rząd, przepraszasz bez powodu, piszesz ściany tekstu, odpowiadasz w sekundę, okazujesz zazdrość, zasypujesz emotikonami, wysyłasz wiadomości po alkoholu, wdajesz się w kłótnie, ciągle prosisz o potwierdzenie albo flirtujesz bez końca bez działania.
Każdy z tych błędów mówi jedno: brak ci spokoju i dyscypliny. A to właśnie spokój i dyscyplina są fundamentem atrakcyjności. Stoicyzm daje ci przewagę, bo uczy odróżniać to, co zależy od ciebie, od tego, na co nie masz wpływu. Nie kontrolujesz reakcji kobiety, ale kontrolujesz własne słowa. Możesz pisać krócej, spokojniej, bardziej konkretnie. Możesz pokazać, że masz życie poza ekranem i że twoje decyzje są jasne. A kiedy nauczysz się eliminować te 10 błędów, zobaczysz, że twoje wiadomości nie będą prośbą o uwagę, ale zaproszeniem do twojego świata. A to właśnie budzi ciekawość i pociąg. Jeśli ten film otworzył ci oczy i zobaczyłeś, jakie błędy zabijają atrakcyjność, zrób teraz krok w stronę zmiany. Subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco, kliknij polubienie, jeśli znalazłeś tu wartość i napisz w komentarzu, który z tych błędów widzisz najczęściej u facetów. Twoja perspektywa pomoże innym, a razem możemy zbudować społeczność mężczyzn, którzy piszą z klasą i spokojem.